Ona się zakochuje w kolesiu, którego kocha pół Polski i ona sobie nie wyobraża, że ktoś taki mógłby zwrócić na nią uwagę. A ja żyję w prawdziwym świecie. Czyli nie.
Żeby Nina zdobyła swoją miłość. Za wolno. Musisz być jak kocica, zwinna, jeszcze raz. Krupnik chce jej pomóc. Przed każdym strzałem, jak u snajpera. Wdech. Auto to podstawa naszej pracy, ale widzę, że to już ogarniasz. Zdarzy się coś, co spowoduje naprawdę istne trzęsienie ziemi.
Co pani tu robi?
Jest pełny naprawdę takiego ciepła i romantyzmu, ale nie takiego, żebyśmy powiedzieli, o Jezu, znowu się będą całować. To jest film, którego nie było.
Kotku, złap za zoom.
Tak? Przeostrzyć?